Santorini. Ta magiczna wyspa jest jedną wielką i wysoką górą utworzoną przez wulkan. Można dostać się na nią kolejką linową lub tymi krętymi schodami na mułach, które służą na potrzeby turystów. Albo też pieszo, przemierzając około 600 podwójnych schód, co zajmuje nam około pół godziny. Santorini zabudowane jest głównie biało-niebieskimi domkami, nowoczesnymi hotelami jak ten tutaj lub domkami z dawnym stylu charakterystycznym dla wielu wysp greckich. Wąskie i kręte uliczki niczym labirynt. Po lewej i prawej stronie wejścia do prywatnych posesji z własnymi podwórkami zapewniające kameralność i prywatność. Każdy z nich nieco odrębny styl pod względem koloru czy materiału i zarazem posiadający wspólne cechy typowe dla wyspy Santorini.